Dotknij, nie poczujesz lakieru. Nie poczujesz lakieru, dotknij. Tutaj. Języczek schowaj, schowaj języczek. Schowaj, patrz, patrz.
Nie, ona jak widzi telefon, będzie się nagrywał, to nie będzie patrzyła.
Jak nie będzie?
Nie.
Będziesz patrzyła, no będziesz, nie. Tak, nie będziesz marudzić, ty dzielna jesteś, nie? Dzielna jesteś, tak, oczy, pogadamy troszkę, nie? Popatrz, mysia jest taka mysia, ale nie ma co marudzić, nie ma co. Nie ma co, tu książeczka jest, patrz, książeczka, zobacz. A tutaj zobacz, co tu jest. Zobacz, zobacz. Zobacz. Mamy dupkę, nagrywamy też kawałek. Elegancio. No. Tak, pogadaj troszkę, pogadaj, no. Pogadaj troszeczkę tutaj. Udziel nam wywiadu. Wywiadu, udziel wywiadu. Wywiadu, no. Oj, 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 dobra już.